Osoby niepełnosprawne, które aktywnie poszukują pracy, mają szansę na znalezienie jej nie tylko dzięki pomocy różnego rodzaju organizacji pozarządowych, ale również dzięki takim instytucjom jak Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej. W Jeleniej Górze realizuje on program pod nazwą Postaw na siebie.
Osoby powinny zgłaszać akces uczestnictwa, a wtedy doradcy, koordynatorzy, aktywnie włączając się w pomoc dla tych osób, mogą wesprzeć ich w działaniach pod kątem znalezienia zatrudnienia. Tutaj też kłania się jeszcze i inne działania działu rehabilitacji przy Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej. To są, to jest ta rehabilitacja społeczna i rehabilitacja zawodowa i tutaj współpracujemy z Powiatowym Urzędem Pracy. Co roku otrzymujemy środki na ten cel. To jest jakby inne zagadnienie. Trudno jednoznacznie odpowiedzieć, ile osób poszukuje pracy, bo takich chyba danych nie ma. Natomiast około piętnaście, nawet ponad piętnaście procent społeczności jeleniogórskiej to osoby niepełnosprawne, więc to jest dość obszerny zakres osób, który, który, który trzeba wspomóc i które trzeba wesprzeć.
Podobnie sprawa ma się w Powiatowym Urzędzie Pracy, który dysponuje pieniędzmi na organizowanie staży pracowniczych.
Staże finansujemy przez okres do sześciu miesięcy i wymagana jest efektywność po stażu na minimum trzy miesiące. Trzeba zgłosić się do Powiatowego Urzędu Pracy na ulicy Podchorążych piętnaście, na parterze do pokoju numer dwa albo pokoju numer cztery.
Programy aktywizacji zawodowej są, są również oferowane staże, jednak zainteresowanie nimi jest nieduże. To dziwi, bo procent osób niepełnosprawnych posiadających zatrudnienie w skali kraju jest niewielki.